Czy Mistrz Wu wróci? Dużo osób od pierwszego sezonu Powstania Smoków zadaje sobie to pytanie. Ja jestem LegoFER i postaram się na nie dzisiaj odpowiedzieć, a więc zapraszam was już do oglądania filmiku. Jak już dobrze wiecie, wraz ze startem pierwszego sezonu Powstania Smoków przez fuzję zniknęły nam różne postacie, takie właśnie jak Mistrz Wu, Garmadon, Pixal itp. itd. I do teraz nie mamy większego pojęcia, co się z nimi dzieje lub co gorsza, czy kiedykolwiek wrócą. W wielu odcinkach sugerowane trochę nam jest, że Mistrz Wu właśnie nie przeżył fuzji. Spytacie, skąd to wiem? Po prostu przypuszczam, że ten latający duszek, który prowadził wcześniej Niję, Kaja, to właśnie Wu. Zmienił się on w takiego anioła stróża i mimo że go nie ma wśród naszych ninja, to dalej duchowo pomaga im i nakierowuje na dobrą stronę działań. Czyli możemy to interpretować jako, że Mistrz Wu wrócił, ale w sumie nie wrócił. Jest, ale w duchowej wersji i najprawdopodobniej to się nie zmieni. Nie zobaczymy już raczej Mistrza Wu w żywej postaci. Sądzę, że twórcy chcą przekazać właśnie bycie mentorami do naszych ninja i wykluczyć Wu, którego mamy już szmat czasu w Ninjago. Takie po prostu lekkie odświeżenie serii i pokazanie, że tam też czas płynie i wszystko dorasta i coś się kończy, coś zaczyna. Zważając na to, że Ninjago Powstanie Smoków to lekkie odświeżenie serii, to właśnie przeniesienie dotychczasowego mentora naszych ninja trochę w cień, mimo że nawet nie wiemy, co się dokładnie z nim stało XD, było nieuniknione i uważam, że potrzebne nawet i ta zmiana wyszła i wychodzi na plus. Daje to możliwości naszym ninja dorosnąć, bo no czasami im to nie wychodziło, ale nie stanie się to od razu, oczywiście możemy zauważyć to w serialu, ale tak czy siak dalej krok w przód nowości serii. Także dobijając do brzegu, uważam, że Mistrza Wu jako Mistrza Wu w cielesnej formie nie będzie już nam dane zobaczyć w inny sposób niż ze wspomnieniem postaci z Ninjago lub właśnie naszych ninja. Kończy to pewny rozdział, ale daje możliwości otwarcia nowego. Aż przykre jest to, że czas tak szybko poleciał. Jeszcze niedawno ekipa ninja powstawała, a teraz to oni są właśnie mentorami. Tym lekko smutnym akcentem dobiliśmy do brzegu filmu. Dziękuję wam za wysłuchanie. Dajcie znać, co sądzicie o filmie, pisząc komentarz tam na dole i byłbym wdzięczny za strzelenie subskrypcji i łapki w górę. A to na tyle ode mnie na dziś. Ja byłem LegoFER i hej!